Witam Was serdecznie na kolejnym filmie. Mamy piątkowe popołudnie i specjalnie o tej porze przyjechałem do lasu. Lubię sobie zrobić czasem taki challenge, że po całym tygodniu czekam i ruszam właśnie w leśne tereny, żeby zobaczyć, co jeszcze ostało się w lesie i jakiego mam skilla grzybowego. Dobra, szkoda gadać, nie przedłużam, zaczynamy! Dzisiejsze grzybobranie zaczynamy od takiego dosyć dużego owocnika borowika szlachetnego. W towarzystwie jakiegoś gołąbka uchował się tutaj szlachetny. Dzisiaj Wam na końcu pokażę zdrowotność. Nie będę pokazywał grzybów po kolei, aczkolwiek mam ze sobą koszyczek, więc będę je sprawdzał na bieżąco. Na razie pusty. Jestem teraz na takim skosie, ale ostatnio coś mi w kolano weszło. Prawie nie mogłem teraz 2 dni chodzić. Myślałem, że już w ogóle odpuszczę sobie grzybobranie na jakiś czas, ale mamy XXI wiek, ketonal, Voltaren i jakoś można chodzić. Popatrzcie, dwa kolejne takie fajne malusie. Nie mogę Wam je ustawić. Bambaryłeczki. Tylko tyle z tych trzech grzybków na razie. Trzony to tam są robaczywe, nawet w tych małych jest kolejny, popatrzcie. Nie ma deszczu, a jakoś rosną. Fenomen. Widocznie tej wilgoci w ściółce było na tyle, że jeszcze dają radę. Jaki piękny gołąbek zielonawy. No nie zostawię go dzisiaj. Jest prześliczny. Wezmę ze sobą, o ile będzie zdrowy. Ale kolanko odpuściło. Jak jestem szczęśliwy, że nie boli. To szok. Może z wrażenia, że taki piękny gołąbek stanął na mojej trasie? Śliczny, jadalny i smażę całe kapelusze na patelni. No i taki to był piękny gołąbek, a robaczywy i nic z niego nie zostało. Tak się cieszyłem, a obejdę się smakiem. Jednakże natrafiłem na coś ładniejszego, bo przyrasta tu sobie bokiem kolejny borowik. Ale jak tu dziwnie wyrósł. Popatrzcie, jaki poskręcany. Naprawdę, jak fajeczka. <laughs> Ale jest kapelusik piękny. Już trochę pęka, tak jakby mało wody. Zdrowotność nie wygląda zbyt optymistycznie. No widzicie, tylko kawałki kapeluszy, a z tych średnich i mniejszych to jeszcze mniejsze niż z tego większego. Ale rozglądam się, nie poddaję, szukam, sprawdzam i przekazuję Wam rzetelną informację. Jest kolejny borowik, ale już stąd widzę. Zobaczcie w środku. To będzie totalne sito. Nie ma co tego nawet zrywać. Troszkę zaczyna się chmurzyć, bo coś tam zapowiadają jakieś opady. Ale zobaczymy, jak to będzie. Sprawdzałem, to może 2-3 godzinki ma popadać.
Ale to różnie z tymi prognozami bywa. Zobaczcie, kolejny borowiczek na mojej trasie tutaj. Grzyby są, ale robaczywe. Widzicie, jak to wygląda przed chwilą ten w całości robak. Totalnie przeżarty nawet kapelusz. A mam kolejnego gołąbka zielonawego. Natomiast jeszcze się nie cieszę, bo muszę go sprawdzić i może tym razem będzie zdrowy. No niestety, gołąbek zielonawy kolejny nie był zdrowy, ale widzę tutaj kolejnego borowiczka, który się do mnie uśmiecha. Nie wiem, ile miałem już borowiczków, chyba z 8 może na początek, a tyle z tych borowików zostało. Dzisiaj mam jakieś totalne szczęście do gołąbków zielonawych, jest trzeci. Być może do 3 razy sztuka i ten okaże się zdrowy? Nie wiem, zobaczymy. Piękne są. Zobaczcie, teraz taki oto teren. Słoneczko trochę zaszło, łatwiej mi tutaj wypatrywać kapelusze w tej liściach, w tej ściółce. I jest kolejny borowiczek. Ale jaki fajny średniaczek. Zobaczcie, jaki piękny. Teraz chyba mam najładniejszego dzisiaj, jak na razie. Piękna bambaryłka. Popatrzcie, jak się do was tutaj pięknie uśmiecha. I czekał na mnie. Nie wiem, czy tu czasem nie będzie drugi. Jak myślicie? Będzie czy nie? Tym razem nie. Ale tutaj jest piękny boletusik. Prawdziwa bambaryłka, zobaczcie. Borowik szlachetny. Pokażę wam jednego, nie to żebym wymyślał. Zobaczcie, tak wyglądają trzony. Tylko taki kapelusik. I wkładam do koszyczka. I tylko tyle na razie mi tych z grzybów dzisiaj zostaje. Gdyby były zdrowe, to spód już byłby przykryty. A tak tyle grzyba muszę zostawiać w lesie. Popatrzcie, jak tu dzielnie walczy grzyb jadalny. Rycerzyk czerwono-złoty, ale bez jakichś szczególnie wysokich walorów smakowych. Natomiast obracam się na prawo i zobaczcie. Pierwszy boletusik i kolejny borowiczek. No takie piękne. Też tu na mnie czekały, żeby chociaż kapelusze miały zdrowe. A tak to czasem się trafia, że nawet i te kapelusze są przeżarte. Nawet takich fajnych, twardych grzybów. Zobaczymy, co będzie dalej. Zdrowotność pokazuję na bieżąco. Tradycyjnie cząstki kapeluszy tutaj z prawej koło gołąbka. Spojrzałem się do góry i popatrzcie. Jaki śliczny boletusik. No, nacieszam oczy nimi dzisiaj. A tak jak mówiłem wam na poprzednim filmie, czy grzyby ze mną wrócą, czy nie, to drugorzędna kwestia. Ja po prostu cieszę się widokiem tych grzybów. I mam kolejnego borowiczka. Popatrzcie sobie, jak tutaj rośnie. Tak wygląda, ale są nawet dwa. Patrzcie, ten I tutaj malec. I tak sobie myślę, że mógłbym tymi grzybami wypakować koszyk, zrobić zdjęcie i się chwalić, że znalazłem koszyk borowików. Ale co by mi to dało? No was bym oszukał, ale siebie już bym nie oszukał, a ja nie mam zamiaru tak robić. Także jestem rzetelny i wiem, że doceniacie tą rzetelność u mnie. Dostrzegłem z oddali maślaka. Jest to maślak pstry, inaczej miodówka. Wiem, że też mówią na niego bagniak, ale przepięknie pachnie. I tego jednego sobie dzisiaj zabiorę ze sobą. Będzie domieszką jako sos z borowikami. Pięknie pachnie, jak go spotkacie, to powąchajcie. Przypomnijcie sobie moje słowa. Dzisiaj widziałem też lejkowce dęte. Zapomniałem wam pokazać, może jeszcze mi się trafią, ale zrobiłem lejkowca teściom, którzy byli u mnie tydzień temu. Ci, którzy jedli lejkowca, no wiedzą, że bezpośrednio tak na patelni usmażony nie wygląda zbytnio apetycznie, ale smak wynagradza wszystko. I to również potwierdzili moi teściowie, a uważam, że lubią dobrze zjeść. Piątek popołudnie. Zobaczcie, na razie mam tyle grzybków, a borowików już chyba było około 20. No trudno, wiedziałem, że tak będzie. I takich dużych borowików to raczej nie widać. Aczkolwiek jak się człowiek postara, to na jakieś jeszcze nachodzi. Tak jak tutaj. Popatrzcie, zostawiony sam sobie piękny boletusik. Chuda nóżka, dosyć zielone pory. I go sprawdzę, zobaczymy, co z niego będzie. Jest następny, popatrzcie tutaj, jaki fajny koło sosny, niedaleko ścieżki, uchował się przed innymi grzybiarzami. Zobaczcie. Cudo natury. Jeszcze ładnie go tak słońce oświetliło. Kadr jak z filmu. Już bardzo sucho trzeszczy pod nogami, pewnie słyszycie to jak chodzę, ale tym borowikom to nie przeszkadza. Popatrzcie, jaki tutaj piękny, oświetlony kolejny. Zaraz go pokażę. Tak wygląda. Tu będzie go trochę lepiej widać. Leśna ścieżka. Przechodzę na drugą stronę. Patrzę. I na dzień dobry taki oto borowiczek na mojej trasie. I idą ciemne chmury. Może coś będzie padać. Tutaj będzie? Nie. Ale tutaj jest. Patrzcie, jak wygląda. Z tego ostatniego kapelusz w całości był zdrowy. Muszę oddać. Zobaczymy, co będzie z tym. Zobaczcie, ile mam na chwilę obecną grzybków, a ile już znalazłem, to sami sobie ocenicie zdrowotność, ale się bardzo cieszę. Powiem wam tak. Zobaczcie, jest kolejny.
Wyżej jest tutaj drugi, ale cieszę się z tego, że noga daje radę. Bo myślałem, że może być tak, że wejdę do lasu, chwilę przejdę i będzie taki ból, że już nie dam rady chodzić. Ale jest dobrze, ale śliczne. No to tego drugiego też wam muszę pokazać. A nóżka daje radę, nawet kucam. Co było dzisiaj rano jeszcze dość dużym wyzwaniem. Piękne dwa boletusy. I co jakiś czas będę wam pokazywał właśnie w ten sposób. Popatrzcie, żebyście nie myśleli, że jakoś naginam rzeczywistość, że specjalnie mówię, że te grzyby robaczywe. To się przyjrzyjcie. A te kawałeczki wracają ze mną. Patrzcie tego, jaki ananas. Jak on się tu uchował. Na olimpiadę do podnoszenia ciężarów, a nie tutaj siłować się z drzewem. <laughs> Ale świetne ujęcie. Kurczę, dawno takiego nie widziałem. Chodź tutaj do nas. Trzon kruchy. Zobaczymy, co z niego będzie. Może coś się uda zachować. Natomiast wychodzę za drzewo i moim oczom ukazuje się taki oto jegomość. Chyba najpiękniejszy dzisiejszego dnia. Popatrzcie. Ale dostojny. No, piękny król lasu. Borowik szlachetny. Obiorę go i wam pokażę, bo naprawdę wydaje się twardy, gruby grzyb. Zobaczymy, jaki będzie zdrowy. To wam zostawię do oceny i bez mojego komentarza. Ruszam dalej. Ale ten, którego wam teraz pokażę, to chyba usłyszał, że mówiłem, że znalazłem najpiękniejszego borowika. Bo popatrzcie, jaki piękny. Ale śliczny boletus. Już nawet się nie zastanawiam, czy będzie zdrowy, czy robaczywy. Chcę po prostu nacieszyć oczy widokiem tego grzyba. No popatrzcie. Ale mam teraz piękny obrazek kolejnego borowika. Popatrzcie, tak tutaj schowany przy pieńku. Dosyć duży. Może ten będzie zdrowy. No popatrzcie. Jest śliczny. Dobra, to na żywo. Biorę grzybka, kładę. Może mi się uda, bo tak w jednej ręce kamera. No to dobra, utnę mu tu. O kurde. No to sito. Dobra, lecimy niżej. Ja cię kręcę. Sito nad sitami.
No dobra, to mieliście przedstawionego grzybka na żywo. Nic z niego nie będzie. I ja już na dzisiaj kończę to piątkowe grzybobranie. Tak jak widzieliście, 40 borowików, a z grzybków no to raptem tylko tyle zabieram ze sobą, także sami możecie sobie ocenić zdrowotność. Ja się bardzo cieszę, bo mogłem się z wami dzisiaj podzielić pięknem grzybów i przede wszystkim przestała mnie boleć noga. Czyżby to spowodowały grzyby i te hasanie po górkach, które widzicie za mną? Nie wiem, ale jest dobrze. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Do następnych filmów. Cześć!